Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Jest piątek, przedostatni dzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapraszamy na filmowe podsumowanie tygodnia. Dziś powiemy między innymi o zakończonym remoncie placu imienia generała Klapka i o tym, co nas czeka w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z kamerą odwiedziliśmy również Muzeum Powiatowe przy okazji koncertu kolęd. Zapraszamy. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi pod kątem inwestycji gmina kończy oddaniem do użytku ulicy Wyspiańskiego i o czym powiemy w kolejnym materiale placu imienia generała Georgii Klapki. Na ostatniej prostej jest także budowa centrum przesiadkowego. W centrum miasta dźwigi widać przy ulicy Kramarskiej oraz przy ulicy Chopina, gdzie powstaje nowy gmach sądu rejonowego. Nowy rok przyniesie kolejne zmiany w mieście. Budżet opiewający na ponad trzysta milionów złotych zakłada dalsze odważne decyzje. Te przełomowe dotyczą między innymi budowy elektrociepłowni. Przetarg ma być ogłoszony w najbliższych dniach. Gmina chce również pozyskiwać prąd z farmy fotowoltaicznej, która powstanie przy obwodnicy. Z kolei panele fotowoltaiczne mają pojawić się na kolejnych budynkach użyteczności publicznej. To już na szczęście w naszym kraju powoli staje się standardem.
Przed nami nowy rok, rok na pewno trudny, bo jednak to, co się dzieje na, na świecie, to dotyka wszystkich nas, także Polski i wszystkich miast, także i Nysy i wszystkich rodzin w naszym mieście. Pomimo tego mamy budżet, który jest budżetem bezpiecznym, rozsądnym, ale też ambitnym i odważnym. Odważnym dlatego, że wciąż chcemy utrzymać bardzo dobre tempo inwestycyjne, czyli te inwestycje, które tworzą miejsca pracy, tworzą też taki bufor bezpieczeństwa dla mieszkańców, będą kontynuowane i będą też rozpoczynane. Do tych najważniejszych, które myślę ucieszą wszystkich mieszkańców, należy na pewno budowa farmy fotowoltaicznej przez spółkę Agencja Rozwoju Nysy. Na pewno też budowa ekociepłowni, czyli inwestycja spółki N E C, inwestycja, która spowoduje spadek cen za ciepłe, za ciepło i za ciepłą wodę w naszych mieszkaniach, które są podłączone do, do systemu miejskiego. I też wiele innych inwestycji, które sprawią, że te koszty życia w naszym mieście będą konkurencyjne wobec gmin ościennych, ale też konkurencyjne w całym kraju. Na tym nam szczególnie zależy.
Gmina w nowym roku będzie także kontynuować wymianę opraw ulicznych na LEDowe i energooszczędne. Kontynuowany będzie także program budowy bezpiecznych przejść dla pieszych, widocznych z daleka i odpowiednio oświetlonych. Z punktu widzenia mieszkańca istotne będą zmiany w szpitalu powiatowym. Z O S rozbudowuje oddział zakaźny, a w kolejce do modernizacji są dwa kolejne oddziały, w tym S O R. Szpital przejmie także świadczenie nocnej i świątecznej opieki medycznej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim kontynuowana będzie budowa dróg przy ulicy Orląt Lwowskich z myślą o dalszej zabudowie byłego poligonu oraz budowie w pobliżu nowego osiedla na ponad trzysta mieszkań. Wcześniej nowe mieszkania zostaną oddane do użytku przy ulicy Tkackiej, a kolejne bloki powstaną na ulicy Wałowej oraz przy Szlaku Chrobrego.
Na rynku pracy nowych pracowników będą szukać liderzy zatrudnienia, firma All Windows, która chce podwoić produkcję, a także wciąż rozbudowujący się zakład firmy Umicor.
Jesteśmy przekonani, że uda się ściągnąć skutecznie do Nysy kolejnych inwestorów, którzy zaproponują kolejne dobre miejsca pracy, niezwykle istotne w tych ciężkich czasach.
Jeżeli chodzi o sport, to w nowym roku dalej będzie rozwijany coraz lepiej działający system szkolenia młodzieży. Pod tym względem liczne kluby, czy też stowarzyszenia i prywatne podmioty poczyniły w ostatnich latach spore postępy. Sukcesy mamy już nie tylko w gimnastyce sportowej i karate. Między innymi dla rozwoju lekkiej atletyki gmina remontuje stadion Polonii Nysa. Ma on być gotowy na wiosnę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i dostosowany do wymogów drugiej ligi. Do tego czasu Polonia będzie rozgrywać swoje mecze domowe w Grodkowie.
W przyszłym roku obchodzimy osiemsetlecie miasta, miasta, naszego miasta Nysy. Finał tych uroczystości planowany jest na początek września. Natomiast chcielibyśmy, aby również w przyszłym roku były Dni Nysy w formule nieco innej, bo jak wiemy, miejsce do tej pory tradycyjne na Dni Nysy, czyli Stadion Stali, został przekazany na rzecz naszej uczelni, Akademii i tam ruszą prace związane i z budową nowego stadionu, ale też z budową zaplecza edukacyjnego, dydaktycznego. Dlatego miejsce na Dni Nysy i formuła musi być nieco inna i, i nad tą formułą pracujemy. Ja jestem przekonany, że również w przyszłym roku Dni Nysy odbędą się.
Gmina zakończyła projekt zagospodarowania placu przy skrzyżowaniu ulicy Mostowej z ulicą Wyspiańskiego. Plac zyskał nową nawierzchnię szutrową i tak zwane geokraty z betonowymi obrzeżami. Stare krzewy zostały zastąpione nowymi odmianami. Na wiosnę w pełnej krasie zobaczymy między innymi pigwowce, bukszpan, berberysy czy róże okrywowe. Zasadzono także platany oraz cis pospolity. Wykonawca ponadto wymienił elementy małej architektury. Doszły między innymi huśtawki. Nowością jest także biblioteczka plenerowa. Gmina planuje rewitalizację kolejnych placów oraz nasadzenia szlachetnych odmian drzew.
Konsekwentnie remontujemy wszystkie skwery i place w naszym mieście. Natomiast jeszcze jest kilka, które no do tej pory nie odkryliśmy ich piękna. One są w naszej przestrzeni. Jest jeden, jeden duży plac, który pełni rolę takiego dzikiego parkingu tuż przy budynku powiatu. Jest też plac kościelny, który również powinien się zazielenić jeszcze bardziej niż teraz, bo takie oczekiwanie mieszkańców i, i, i wiemy, że tak powinniśmy robić i w tym kierunku będziemy też zmierzać. Jest jeszcze kilka placów i, i chcemy, żeby to były też miejsca, które będą zachęcały do wypoczynku. Tam też się pojawią ławki, pojawi się dużo zieleni, pojawi się taki też klimat do tego, żeby spędzać tam miło czas.
Miejski Zakład Komunikacji w Nysie informuje, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmianie ulegnie rozkład jazdy w gminnych przewozach pasażerskich. Nowy rozkład znajdziemy na stronie M Z K, a także Urzędu Miejskiego. Zmiany w rozkładzie jazdy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obejmą praktycznie wszystkie linie. Na linii numer jeden autobusy będą kursować przez Krasińskiego do Castoramy, a nie jak wcześniej przez ulicę Długosza.
Dwójka będzie kursować przez ulicę Bema, a jeśli będzie taka potrzeba, linia będzie korzystać również z przystanku gminnego przy ulicy Racławickiej. Linia numer trzy zostanie wydłużona do Skorochowa, a numer cztery do Hanuszowa. Z kolei autobusy z numerem pięć będą kursować przez ulicę Rodziewiczówny do Rolnika. Na linii numer sześć dodany został przystanek Złotogłowice Skrzyżowanie, a wszystkie autobusy będą dojeżdżać także do Rusocina. Nowy przystanek pojawi się także w Domaszkowicach. Ósemka i dwunastka wydłużone będą o dodatkowe przystanki przy Siestrzechowicach, a dziewiątka o dodatkowe kursy do Konradowej. Ostatnia zmiana dotyczy linii numer czternaście, która będzie wydłużona do parkingu w Skorochowie. Na placu Paderewskiego trwa budowa tężni solankowej. Uruchomienie planowane jest na wiosnę przyszłego roku. Będzie to pierwszy tego typu obiekt w naszym mieście. Tężnia będzie miała około pięciu metrów wysokości. Zostanie postawiona tuż za różanymi pergolami. Tężnia będzie cieszyła oko również w nocy dzięki dodatkowemu oświetleniu. Tężnia solankowa wytwarza specyficzny klimat, który bogaty jest w mikroelementy. Inhalacje doskonale sprawdzają się w przypadku chorób dróg oddechowych. Wskazane są między innymi dla astmatyków i przy przewlekłych lub nawracających nieżytach nosa. Na koniec roku w Nyskim Muzeum odbył się wyjątkowy koncert kolęd w wykonaniu chóru Melodia działającym w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Koncert był finalnym aspektem warsztatów muzycznych, na które uniwersytet otrzymał wsparcie finansowe z Urzędu Miasta.
Oprócz tego jeszcze wielokrotnie nasze chórzystki pod kierunkiem Ewy Wróblewskiej ćwiczyli, próbow- mieli przeprowadzane próby w różnych miejscach, między innymi tutaj w gościnnych murach Muzeum Powiatowego w Nysie oraz w salach naszej uczelni Nyskiej Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. I myślę, że efekt się spodobał. No, biorąc pod uwagę fakt, że to, było, to był występ też otwarty dla publiczności nie tylko z naszego uniwersytetu, ale również dla osób z zewnątrz. Widziałam też tutaj parę osób z mniejszymi dziećmi. Nie wiem, jaki był ich odbiór, ale skoro nie wyszli, to znaczy, że się podobało. Myślę, że to było dosyć, znaczy myślę, że to było ciekawe, ciekawe wydarzenie świąteczne.
Pełna widownia w czasie wieczoru mogła usłyszeć znane kolendy. Były także te mniej znane, a nawet szanty przy akompaniamencie gitar. Jak mówi dyrektor muzeum Edward Hałajko, budujące jest to, że po pandemii do placówki wracają tego typu wydarzenia.
Już w styczniu mamy trzy wydarzenia. Pierwszy to jest koncert kolęd w wykonaniu uczniów i nauczycieli Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Witolda Lutosławskiego w Nysie. Następnie mamy wernisaż wystawy Kazimierza Okonia Mój świat, moja modlitwa, to jest malarstwo na szkle. I na końcu Mamy pod koniec stycznia Mateusz Kula, akwarele, bardzo ciekawe malarstwo, bardzo ciekawa twórczość. Także styczeń mamy bardzo bogaty.
Muzeum przygotowuje się również na majową wystawę z okazji osiemsetlecia naszego miasta. Wystawa będzie nosić tytuł Świat biskupów wrocławskich, książąt nyskich.